Cześć, witam Was serdecznie. Cześć Adam, witam Cię.
Cześć Tomku, witaj, bardzo miło Cię widzieć.
Dzisiaj spotykam się z Adamem na Zoomie. Adam, czyli nasz ekspert od fotowoltaiki. Zoom, ostatnio byliśmy u mnie na ogrodzie, a dzisiaj postanowiliśmy, że spotkamy się na Zoomie i będą to cykliczne spotkania, tak jak już wcześniej opowiadaliśmy. A dzisiaj temat połać południowa, połać zachodnia w fotowoltaice, plusy, minusy i rzetelne zestawienie naszych wyników, czy też moich wyników, które instalacja siedem przecinek czterdzieści pięć kilowatopików generuje. Adam, ja tak zerknąłem, przed chwilą przyszedłem do domu i zerknąłem, że fotowoltaika produkuje już naprawdę dużą moc, znaczną moc, jest godzina około dwunastej, trzynastej, a fotowoltaika produkuje około sześciu kilowatopików.
Tak, tak, mamy produkcję około sześciu, około sześciu kilowatopików.
Jedno zdanie, Adam.
Jeżeli tutaj pozwolicie, to sobie możemy zerknąć właśnie na wykresy i, i może, żeby Wam bardziej uzmysłowić, to na razie pokażemy przede wszystkim, jak ta instalacja wygląda. Także Tomku, czy możesz ten filmik udostępnić?
Mhm. Tak, super, cieszę się.
Tak. Mhm.
Więc tak, tutaj na, widzimy połać południową o bardzo dużym kącie, bo ponad pięćdziesiąt stopni, tak Adam?
Tak, połać południowa. Dokładnie, dokładnie. Z tego co pamiętam, to pięćdziesiąt trzy stopnie ta instalacja miała tutaj na południu, a tam w rogu być może przelecimy, tak.
Mhm. Jest tam
Tam w rogu, jeżeli się przyjrzycie, to mamy tą, jak to niektórzy określają, nieszczęsną połać, połać zachodnią.
tak. Połać zachodnią, o której właśnie dzisiaj będziemy rozwiewać takie, takie wątpliwości. Dodam tutaj jeszcze, że połać południowa to czternaście paneli Q-Celsa, trzysta pięćdziesiąt pięć watów, połać zachodnia to jest siedem, siedem paneli, dokładnie ten sam panel montowany.
Siedem sztuk.
Tam pewnie wiele osób by zapytało, dlaczego tam nie doszliśmy z dwoma panelami. Wniosek jest summa summarum, dlaczego? Sprawdzaliśmy, jak zachowuje się słońce i doszliśmy do wniosku, że nie ma sensu instalować jak najbliżej krawędzi tutaj ściany, właśnie gdzie Adam teraz pokazuje myszką z lewej strony, tylko po prostu odejść z tym panelem na sam dół, tak żeby tam słońce jak najwcześniej e, atakowało.
Dokładnie. To jest ta przestrzeń.
Ja dzisiaj, jakbyśmy zerknęli, e, pokażmy jeszcze Adam e, dzisiejszy poranek, około godziny, e, o właśnie, jakbyśmy jesteśmy w stanie odczytać, ile tutaj połać zachodnia, czyli niebieska linia połać zachodnia, ile produkowała.
Dokładnie. Dokładnie.
Mhm. Jak sobie popatrzymy, to widać.
To w granicach około do stu pięćdziesięciu do dwustu watów.
I widzimy, że to słońce, mamy marzec, więc tak naprawdę słońce operuje jeszcze y, dosyć nisko, wbrew pozorom. Y, może się wydawać, że już mamy jasno, ciepło i tak dalej, aczkolwiek dalej to słońce nie jest, nie jest tak wysoko, jak będzie za, za, za półtora miesiąca, więc mniej więcej. I już tutaj widzimy sobie, że ta instalacja stosunkowo szybko zaczyna nam pracować tak naprawdę, bo ta południowa połać, no to wiadomo, ona będzie, ona będzie wstawała szybko i, i już tutaj o dziewiątej, tak naprawdę dziesiątej, ona dobija niemalże do, do, do swojego maksa, prawda? Ale widzimy, że ten zachód, mimo że on jest nachylony pod kątem tam koło piętnastu stopni i to na czysty zachód, to on i tak dostaje to promieniowanie, tak? Tutaj o dziesiątej już mamy osiemset watów prawie, tak? osiemset watów, czyli to jest jedna, jedna czwarta tak naprawdę tej instalacji, jedna, tak, jedna czwarta, nawet, nawet odrobinę więcej, może nawet bym powiedział, że to jest około trzydziestu kilku procent, bo tam mamy moc dwa czterdzieści, prawda?
Tak.
dwa czterdzieści pięć mniej więcej.
Tak, dwa przecinek mhm, mhm, dokładnie.
Tak. A teraz mamy godzinę, teraz mamy godzinę trzynastą i jak sobie popatrzycie, to my już w ten wczesny wiosenny miesiąc już osiągamy ponad sześćdziesiąt procent mocy tej instalacji. I teraz możemy sobie odpowiedzieć na to pytanie, na które gdzieś tam szukaliśmy odpowiedzi ostatnio, czy warto było to zainstalować.
Mhm.
Jak zestawimy sobie, no to popatrzcie, mamy tutaj moc cztery, cztery i pół na południu, czyli troszeczkę, troszeczkę nam brakuje na Tomka zużycie, prawda? Tomku, jak to jest tam u Ciebie? Troszkę nam brakuje, prawda?
E, tak, tak, dokładnie. Mhm.
No, dlatego tutaj do, doszliśmy do wniosku, że ten zachód y, może, może według niektórych ryzykownie, ale jak sobie teraz popatrzymy na to, no to była świetna decyzja, prawda? Bo jesteśmy w stanie nadgonić sobie tą, tą produkcję, której tak naprawdę nam brakuje.
Mhm. I od godziny której, to czyli od godziny dziewiątej, e, dziewiątej, początek marca, od godziny dziewiątej już mamy znaczny skok, ponieważ wtedy już wszystkie panele, możliwe nie wszystkie, ale już większość paneli zostaje oświetlona.
Mhm.
Przypomnijmy, że to są half cuty, czyli jeżeli panel, e, najbardziej zacieniony jest, to wszystkie inne panele pracują do maksymalnej mocy tego zacienionego panela.
Mhm.
Dokładnie tak to jest?
W wielkim uproszczeniu to jest, to jest tak, że jeżeli mamy half cut i zadziała dioda bocznikująca, to de facto nie będzie to miało takiego, takiego wpływu na, na cały nasz spięty szereg, jak gdyby ona nie zadziałała.
Czy jeszcze inne?
Tylko warunkiem działania tej diody to jest też odpowiednie właśnie zacienienie tego panela, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale możemy to sobie tak uprościć.
Czyli do godziny, czyli właśnie, okej, czyli do godziny właśnie dziewiątej zauważyliśmy, że, że ta moc to jest do dwustu watów.
Że... Mhm.
Z lewej strony u góry tam mamy kanały wypisane, więc widzimy dokładnie, gdzie, jak Adam tam porusza się myszką i widzimy, że zielona połać, czyli połać południowa o większej ilości paneli dwukrotnie produkuje moc czterystu, czterech tysięcy watów, a połać już południowa w chwili obecnej, na przykład tutaj gdzieś około godziny dwunastej, to jest tysiąc dwieście nawet gdzieś tam skończyło watów.
Tak. Mhm. Tak, tak. Czyli tak, tak jak sobie widzimy, że w wielkim uproszczeniu można przyjąć, że w tym miesiącu teraz będziemy mieli tak naprawdę produkcję rzędu, rzędu tysiąca watów od godziny powiedzmy tej dziesiątej trzydzieści do szesnastej trzydzieści.
Mhm.
I może to się wydawać, że, że nie jest to dużo, bo tak naprawdę no, produkcja tego to wychodzi koło siedmiu, siedmiu, siedmiu i pół kilowatogodziny.
Tak.
Ale to siedem i pół kilowatogodziny to tak naprawdę dla, z takiego zwykłego domostwa jest to ilość prądu, które ono zużywa przez cały dzień.
Mhm. No dokładnie. Ja wczoraj sprawdzałem, ile dom, gdzie mieszka cztery osoby dorosłe, gdzie ogrzewanie bojlera na ciepłą wodę jest włączone, trzysta litrów, grzałka dwa i pół kilowata. Większość rzeczy pod prądem, czyli kuchenka indukcyjna, dwie lodówki i taki dom dziennie zużywa dwadzieścia kilowatogodzin.
Tak, dwadzieścia kilowatogodzin. I teraz możemy sobie popatrzeć spokojnie, że mamy godzinę dwunastą pięćdziesiąt dwa dokładnie i my wyprodukowaliśmy już ponad dwadzieścia kilowatogodzin. Także cała ta nasza, cała ta nasza nadwyżka już systematycznie zaczyna lądować w sieci, prawda? Czyli de facto my już, już od marca zaczynamy nadganiać tak naprawdę straty po zimie i już wysyłać całą nadwyżkę praktycznie do sieci.
Dokładnie. Mhm.
Także jest to bardzo, bardzo korzystne rozwiązanie, bo, bo jakby model przez kowida, model funkcjonowania też trochę się zmienił, więc tak naprawdę trochę więcej spędzamy czasu w domu, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc y, tak naprawdę też ta instalacja, którą tu mamy, ona, ta, ona będzie sobie fajnie, fajnie działała, ta południowa strona, ale w pewnym momencie zacznie drastycznie spadać, prawda?
Tak. Mhm.
No bo słońce nam przejdzie. Ale wtedy tak naprawdę my na autokonsumpcję będziemy mieli naszą zachodnią połać, która pozwoli nam te...
Dokładnie. Dokładnie. Dodajmy, dodajmy, dodajmy też to, że to mamy marzec, a prawdziwa generacja prądu zaczyna się, ja, ja jeszcze tego nie, nie doświadczyłem, ale to, co interesowałem się tym tematem, Zaczyna się początkiem kwietnia, wtedy naprawdę te skoki są takie, że ludzie opisują, że to jest coś niesamowitego, że produkuje instalacja więcej, aniżeli już ma tej aktualnej mocy.
Dokładnie. Cze- tak. Dokładnie, czyli częste piki produkcyjne, yy, słońce, słońce operuje bardzo optymalnie yy, i dodatkowo nie mamy upałów, prawda, które gdzieś tam mimo wszystko troszkę negatywnie wpływają na, na instalację.
Mhm.
Więc y, dodatkowo przy naszym ostrym kącie te dwa miesiące, czyli marzec i kwiecień, y, prawdopodobnie powinny okazać się najlepszymi miesiącami w całym roku.
Mhm.
Ze względu właśnie na ten, na ten, o, na ten ostry kąt, czyli słońce jest niżej i tak jak to już tam pokazywaliśmy ostatnio, panel to tak naprawdę działa troszeczkę jak lusterko, prawda?
Mhm, tak.
Więc to, to, to właśnie nam sprawi, że te miesiące wiosenne, wczesne dla naszej instalacji tu u Tomka, gdzie jest bardzo ostry kąt, będą najlepszymi miesiącami w całym roku.
Bardzo ostry kąt, czyli ta zielona linia.
Dokładnie, to jest ta zielona linia i tak jak tutaj nam y, pracuje ta instalacja, można, można śmiało, śmiało powiedzieć, że ona jest tutaj bardzo, bardzo wydajna. I widać też, dlaczego, dlaczego tutaj zastosowaliśmy falownik, falownik Froniusa szóstkę, a nie piątkę, bo jak sobie nawet przykładowy tutaj punkt sumujemy, to zobaczcie sobie, że to jest pięć tysięcy siedemset z hakiem, czyli przez, przez dobre kilka godzin nasza produkcja przy falowniku piątce byłaby obcinana.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Także, także dlatego też dobór tutaj falownika szóstki. No i co, Tomku, może byśmy pokazali też, że jednak w dni takie zimowe instalacja działa, aczkolwiek może nie na tyle, na tyle, ile byśmy chcieli. Co ty myślisz?
Adam, Adam, zdaje się na ciebie, ponieważ ty jako ekspert e, cały czas patrzysz na tą instalację i ja bardzo często dostaję od Adama takie informacje, wow, twoja instalacja wygenerowała tyle a tyle prądu, a ja osobiście o tej instalacji zap- zapominam bardzo często i chwała ci, Adam, za to, że się jakby interesujesz to, co się dzieje w tej instalacji, bo trzeba wiedzieć, że też instalacje są niekiedy zawodne, czyli problem może leżeć u dystrybutora, który, który na przykład ma jakieś problemy na sieci i wtedy nasz falownik jest wyrzucany i wtedy właśnie tworzą się takie linie, tak jak tutaj na tym wykresie, tylko że te linie schodzą na sam dół i ten falownik musi powstawać jeszcze raz, czyli wyłącza się, resetuje się. Takie rzeczy mogą się też zdarzyć, zdarzyć, więc e, ważne, żeby była taka osoba, która cały czas jakby śledzi tą instalację i przedstawia nam jakby takie wyniki, co się dzieje z instalacją, czy wszystko pracuje, czy może trzeba jak, jakąś, jakiegoś krzaka przyciąć, który cieni, czy też coś innego się dzieje z tym panelem. Więc Adam, jeżeli Pamiętasz, co się działo gdzieś tam w, ma-, gdzieś tam w zimie, w, w późną, no cały czas mamy tą zimę, to oczywiście przedstawiaj tutaj tak, żeby było dla wszystkich wiadome, co się dzieje z tą instalacją w takich okresach zimowych, kiedy jest śnieg.
Dobra. Mhm. Super. Mamy tutaj właśnie, właśnie taki nie najbardziej pogodny, przychmurzony dzień i to mamy data tutaj drugi, drugi styczeń.
Mhm.
Drugi styczeń, czyli po, początek, początek nowego roku i teraz sobie możemy,
Drugi styczeń, okej. Dzien-, dzienna produkcja siedem kilowatogodzin u góry.
tak, siedem kilowatogodzin, czyli sumaryczna produkcja z całej instalacji jest mniej więcej taka jak obecnie produkcja z tego małego stringu zachodniego.
Dokładnie.
I tu możemy sobie przeanalizować, co się dzieje, czyli instalacja tutaj próbuje, próbuje walczyć z zalegającym śniegiem.
Mhm.
Właśnie w tym miejscu widzimy, że tak.
Połać, połać południowa, połać południowa, czyli zielony, ostry kąt, śnieg w pewnym momencie już spada, no to tak można nazwać.
Mhm. Tak. Tak to można dokładnie przeanalizować, że, że w pewnym momencie faktycznie ten śnieg po prostu tak jakby zjeżdża. No mamy ostry kąt, panele łapią odrobinę temperatury, śnieg się rozpuszcza i przy, tak ostrym, przy takim ostrym kącie jest w stanie po prostu z nich spłynąć, prawda?
Mhm.
I tutaj widzimy, że, że mimo wszystko ta pogoda była na tyle, na ty, tyle różna i na tyle tu musiało być różnych czynników typu chmury, typu faktycznie może dodatkowe opady, że ta instalacja tak bardzo jest, bardzo jest szarpana.
Mhm.
A co się dzieje z naszym południowym, południowym stringiem?
Mhm, tak.
Widzimy, że on o tej dziewiątej, pamiętacie, mieliśmy o dziewiątej dwa razy, dwa albo dwa i pół raza tyle mocy, co mamy tutaj o godzinie dziewiątej. Ona po prostu tutaj w zimę troszeczkę, troszeczkę ciężej sobie radzi.
Mhm.
I to widać też po tym piku tutaj, prawda? Że tu mamy tylko pięćset watów.
Mhm.
I oczywiście teraz można sobie zadać pytanie, czy jest sens. No oczywiście, że jest sens, bo my się nastawiamy tak naprawdę na, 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 na mm, dużą produkcję w miesiącach wiosenno-letnio-jesiennych, prawda? Zimą możemy tak naprawdę liczyć tylko na to, że, że ta pogoda się y, pokaże, że to słońce się pokaże i troszkę, troszkę nadrobimy. Ale te instalacje zachodnie wcale, wcale nie tracą tutaj w zimę, bo popatrzmy sobie, ona w jakiś sposób sobie pracuje.
Mhm.
Może, może nie jest to jakiś wynik satysfakcjonujący, ale jak sobie wrócimy do, do dzisiejszego dnia, czyli do, do dziesiątego mar- to jest dziesiąty marzec, to, to popatrzcie sobie, no to jest, to jest już wynik, który naprawdę no, po, po, pozwala się uśmiechnąć, prawda?
Tak.
No tak, dokładnie.
Także opłacalność jak najbardziej, yy, nastawiamy się na produkcję, jak już słońce się pojawi, więc te zimowe, zimowe miesiące po prostu możemy tak naprawdę uznać, że jak jest słońce, to ok, jak go nie ma, trudno.
Mhm.
To nie jest miesiąc, w którym po prostu instalacja ma produkować. To jest miesiąc, miesiące zimowe, to są zazwyczaj miesiące, kiedy my odbieramy nadwyżkę z sieci, a ta nadwyżka powstaje nam właśnie w takie dni jak teraz, czyli tak naprawdę dziesiątego marzec, my y, po analizie twojej, tak, dwadzieścia kilowatogodzin dziennie, my już o godzinie trzynastej jesteśmy na plus.
Tak. Mhm. Tak. Już mamy.
Jeszcze sobie odświeżymy, zobaczymy, czy są już nowsze, nowsze dane.
Okej.
No, to jest jeszcze z godziny dwunastej, dwunastej piętnaście, bo Fronius tu widzę, że co, co pięć minut, co piętnaście minut się aktualizuje, więc, więc tu te, tej danej jeszcze najnowszej nie mamy. Yy, aczkolwiek no już o godzinie dwunastej piętnaście byliśmy do przodu, więc tak naprawdę generujemy sobie bardzo fajną nadwyżkę energii na, na zimę.
Mm, dokładnie, dokładnie. Więc podsumowywując, połać południowa jak najbardziej na plus. Każdemu polecamy instalowanie takiej instalacji na połaci południowej. Jeżeli nie masz takiej połaci, no to właśnie tutaj ja przełączam sobie, bo chcę, żeby mnie też było widać. O, jestem. Więc jeżeli mm, nie mamy tej południowej i zastanawiamy się, czy instalację robić na połaci zachodniej lub też, tak jak w moim przypadku, dołożyć kolejne panele na tej połaci zachodniej, jak najbardziej róbcie to. Efekty, wyniki myślę, że są naprawdę, pokazują, że, że ta połać jakby zwraca się, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby instalacja się zwracała w jak najszybszym tempie i żeby pracowała bez zastrzeżeń, czyli bez takiej informacji, że bez, bez tego ciśnienia, że codziennie muszę coś robią, robić z tą instalacją, przepychać ten śnieg. Tam pamiętam, że w styczniu łata śniegu, która zalegała na tej połaci zachodniej, no to było około kilkudziesięciu centymetrów. To był zmrożony śnieg i co chwilę dosypywało kolejnego śniegu. Połać południowa w moim przypadku yy, bardzo stroma yy, i tego problemu nie było, to też było pokazane na tych wynikach. trzy kilowatogodziny yy, taki był uzysk chwilowy, oczywiście całodzienny, no to tam instalacja wyprodukowała już te sześć kilowatów, sześć kilowatogodzin.
Mhm. Dokładnie.
Więc Więc myślę, że ta informacja będzie bardzo przydatna dla wszystkich osób, które zastanawiają się nad tymi, tymi zagwozdkami odnośnie tych kierunków. Południe, jeszcze raz podsumujmy, południe najlepsze i tutaj jak najwięcej instalacji, e, oczywiście w ramach tego, ile potrzebujecie, ale tak, żeby to było głównie połać południowa.
Mhm.
Jeżeli nie macie tej połaci, instalujcie bez dwóch zdań na połaci e, zachodniej.
Zachód. Wschód będzie równie dobrą połacią tak naprawdę. Kwestia jest, kwestia najważniejsza to jest, że przy doborze instalacji trzeba po prostu sobie też przeanalizować model naszego funkcjonowania. Bo jeżeli, jeżeli na...
Dokładnie i dlatego połać, połać wschodząca, e, poranek zawsze mamy taki, że gotujemy coś na szybko albo czasem nie jemy, jemy to gdzieś na mieście, nie wykorzystujemy tego prądu, a połać zachodnia to są godziny piętnasta, szesnasta, oczywiście wcześniejsze od jedenastej, dziesiątej się już to zaczyna, ale wtedy tak naprawdę wracamy do domu, nastawiamy pranie, gotujemy, wykorzystujemy ten prąd maksymalnie, czyli to jest to, co Adam, ja się tam pozwoliłem wtrącić, ale to jest to, co Adam chciał powiedzieć.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Dokładnie tak, dokładnie tak. Czyli jeżeli sobie pracujemy takim klasycznym, y, klasycznym harmonogramem, czyli w godzinach piętnasta, szesnasta wracamy do domu, no to dla nas lepszym wyborem będzie połać zachodnia. Jeżeli jednak pracujemy, pracujemy sobie przykładowo z domu, połać wschodnia, nie należy jej przekreślać, aczkolwiek trzeba pamiętać, że ona będzie mimo wszystko też w skali roku troszkę krócej pracowała.
Mhm, mhm. Dokładnie, dokładnie. Więc myślę, że to by było na tyle dzisiaj, bo już mam dwadzieścia minut chyba nagrania. Jak tam, Adam, coś jeszcze chciałbyś dopowiedzieć, czy wyczerpaliśmy ten temat? Oczywiście zachęcamy Was do komentowania, bo naj, najwięcej tematów rodzi się z komentowania, bo my też mamy mm, swoje myślenie, ale Wy zapewne macie już jakieś inne pomysły, inne pytania, więc zachęcam Was do skomentowania.
Myślę, że...
Oczywiście subskrybujcie, bo już w kolejnym tygodniu znowu spotkamy się z Adamem. I ja mam takie, taki temat, rzucę Ci teraz, Adam.
Mhm.
Być może po, porozmawiamy o, bo dla mnie zawsze instalacja miała być najprostszym rozwiązaniem, a na rynku coraz częściej spotykamy się z rozwiązaniami, które niosą za sobie, za sobą wrzucanie pewnych rzeczy do, do, do paneli. Ja nie będę tutaj mówił o czym, o co to chodzi, ale Adam pewnie, pewnie wie, o co, o co mi chodzi.
Jasne, jasne.
Pewne rzeczy, które mm, mają za zadanie urozmaicić nam tą um, instalację, bo będziemy mieli e, pokazane, jak dokładnie pracuje każdy panel, ten panel będzie działał niezależnie, czyli panel wstaje i cała instalacja już, już działa. Więc może skupmy się na takim temacie na przyszłe spotkanie o rzeczach, które niekoniecznie są potrzebne w tej instalacji, bo instalacja ma być prosta, ma działać, zapominamy o wszystkim i za dwadzieścia trzydzieści lat sprawdzamy, czy ta instalacja nadal działa.
Dokładnie.
Może skupimy się na takim temacie. Co ty na to, Adam?
Jasne. Myślę, że nawet y, możemy go tak y, <laughs> nazwać niczym, niczym y, jakiś taki y, kryminał lub zagadka, czyli SolarEdge pytania i odpowiedzi.
Mhm.
Tajemnice użytkowników.
Super.
<laughs>
Tajemnice użytkowników, dokładnie.
Tak.
Więc e, dzięki wielkie, Adam, za spotkanie.
Bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem.
Do zobaczenia wszystkim, pozdrawiamy i cieszcie się tym słońcem, instalujcie oczywiście.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy, cześć.
Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie, hej.